Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się reputacją, reputacją, którą właśnie zdobywamy tutaj. I więc tak, aby pierw zacząć w ogóle reputację, musimy tutaj Mimi wziąć i ją kupić za 50 tysięcy, nie? Tutaj akurat mam teraz robić przejęcie, ale tu chodzi o własny zlot. I co generalnie daje nam? Mamy za reputację odblokowujemy zniżki. Zniżki na samochody, które zostały dodane. Nawet wam tutaj je pokażę. Na ten moment jest tych samochodów 10, ale wiecie, w następnym tygodniu na pewno dojdzie jeden, to jest pewne. Każdy z nich leci. Co prawda wiadomo, do tego jest potrzebny właśnie level tego. Jednego z nich się odblokowywało po prostu jazdą testową, więc no z tym jest różnie. Ceny oczywiście no nie są jakieś mega duże, ale zawsze tutaj 400 tysięcy, tam 400 tysięcy i robi się jakaś tam już spoko suma, nie? Do czego jeszcze służy level? Poza oczywiście posiadaniem minimum 20, żeby organizować zloty, to jeszcze oczywiście na te samochody, aby odblokowywać zniżki na nie. Level też oczywiście dostajemy tutaj, w tym miejscu, czyli tu widzicie, mamy różnego rodzaju topy. No nie, no to możemy je kupić. Jak pewnie widzicie, te levele są kosmiczne, że nie wiem, 200 level na koszulkę, czy nie, tutaj 400 za taką. No, wygląda to po prostu ciekawie, czy nie wiem, jakieś bluzy różnego rodzaju. Chociaż te bluzy akurat nie są takie złe, ale na przykład ta jest za 550 poziom. Nie wygląda tak źle, ale jak już to bym miał wybrać, to tą bym wziął, bo w sumie ta nawet jest dla mnie spoko. Mamy jeszcze różnego rodzaju tutaj inne, wiadomo jak to leci. Mamy, nie wiem, jeszcze tu widzicie jakieś kurtki też różnego koloru, co nie, nie wiem, jakieś tutaj też, jakieś inne sweterki i tak dalej po prostu, nie? Kurtki wyścigowe też są, no nie będę teraz wam całego dosłownie jechał, ale no mamy czapeczki też, przód i tył. Mamy tutaj jeszcze buty. Tyle, nie? Tutaj buty są chyba za 300 najwyższy. Nie, tylko chyba tych spodni nie udało mi się zbytnio tu odnaleźć. Jeszcze mamy w sumie stroje całe. Ten jest w sumie za 1000 level, ale szczerze jest bardzo brzydki. Okej, że w sumie o jednej tam rzeczy zapomniałem wspomnieć. Mianowicie też jeszcze rzeczy, które są za level tam reputacji. Jest to też oczywiście tuning. W tuningu są rzeczy w stylu pół. O nie, jest jednak. O, widzicie, patrzcie, tutaj na przykład koła uliczne. Widzicie, jakie tutaj one mają rangi? Setne aż. Nie wiem, czy jeszcze wiecie, w innych samochodach. Nie chcę każdego po kolei patrzeć, no bo też no, nie kupiłem jeszcze każdego. Czy wiecie, w każdej kategorii jest jakoś, ale koła właśnie mamy w ten sposób. Mamy jeszcze... Widziałem, że kolorowanie też tego auta, tylko znajdę tutaj, gdzie to było. O nie, oznaczenia. Tak, to były oznaczenia. Widzicie, patrzcie, tu też oznaczenia są.
Nie wiem, czy wiecie, każdy samochód to posiada, tylko czy każdy samochód z tej aktualizacji nie musi mieć ten level. No jednakże, no jak widzicie, no trzeba mieć dużo, dużo tego levela nabitego. A to niestety no nie jest dzień grania, tylko znacznie, znacznie więcej. No ale to jest takie małe wniesienie się do filmu, no. I w sumie tyle, nie? Dobra, przejdźmy tam do dalszej części, jak zdobywać to. No, ale w każdym razie level bardzo się wbije. Można go wbijać na parę sposobów. Aby wbijać po prostu sobie tą reputację, po prostu ją zdobywamy nawet będąc tutaj, nie? Jesteśmy sobie tutaj, już ją zdobywamy, czyli możemy dosłownie stać i nic nie robić. Jednakże, no jeżeli będziemy stali w taki sposób, tak jak ta postać, no to ją wywali. Jednakże, no wystarczyłoby zrobić coś, żeby kręciło się na przykład tym W i A i patrzcie. Robi sobie, kręci sobie tak bączki, no i go nie wywali, co nie? Jednakże no tutaj akurat na WIA, ewentualnie na padzie to tutaj wam pokażę, bo kiedyś jak wychodził Battlefront 2, no to był też taki właśnie sposób, się dokładnie to samo robiło. Wtedy był problem z coinami, żeby farmić, to się tam właśnie ustawiało takie awki, żeby się kręciły. No, to tutaj to samo zadziała. Pojazdy oczywiście też, które tutaj są, to są pojazdy do testu, więc też sobie można nimi przejechać. Generalnie z tych wszystkich, ten tutaj nowy, on generalnie będzie w przyszłym tygodniu do kupienia, więc jeżeli chcecie sobie ten kupić, który najbardziej przypomina Porsche 911, to będzie możliwość w przyszłym tygodniu, jednakże z tych dwóch ten mi się najbardziej podobał. Oczywiście mamy opcję kupna, to też jest fajnie. I tutaj wchodzimy na sam tor testowy, po prostu jadąc na torze testowym też wbijamy ten level. Idzie on sobie tam jako tako, co nie oczywiście. No ale no niestety, no nie można mieć też wiadomo aż tak dobrze. Ale jest bardzo wiele sposobów właśnie na wbijanie, ale wiecie, nie wydaje mi się, że warto jest wbijać 1000. poziom czy coś w tym stylu. O, patrzcie, widzicie, ile odblokowałem w ogóle rzeczy? Tam coś mignęło. Dostałem 10. level reputacji, widzicie sobie, po prostu za jazdę testową. Przez co jeszcze zdobywamy tą reputację. Ma bardzo fajne przyspieszenie generalnie ten pojazd, więc jak widzicie, no fajnie się nim jedzie, on naprawdę jest spoko. Więc jak macie hajs, to możecie go kupić. Naprawdę fajny, fajny, fajny pojazd to jest. Naprawdę sobie go kupię w sumie. Mamy jeszcze kolejną rzecz, gdzie możemy zdobywać. Jak tu jesteśmy w klubie, mamy, widzicie, próbę czasową, pojedynek i pogoń. Tylko no niestety tutaj nie mam ludzi, więc... Ale za te obydwie aktywności generalnie też dostaje się po prostu expa. Dostajemy tą reputację, cały czas ją wbijamy. Próbę czasową to możemy po prostu odpalić tak o i jest git, nie? Bo niestety, no tutaj widzicie, jestem na jakiejś pustej sesji praktycznie, no to no ciężko jest to zrobić z jakimiś randomami, ale spróbuję może dołączyć to do kogoś, damy radę dobić na te rzeczy. I klikamy sobie E, no i robimy sobie po prostu próbę czasową takim wozem, nie? To chyba raz na dzień, wiecie, możemy tak sobie pojeździć, porobić, wtedy ładnie nawet wchodzi ten exp. Nie wchodzi tak ciężko jak na arenie wojny, tak generalnie, bo to też jest istotne. A, jeszcze w sumie jedna jest rzecz dosyć ważna, której żem tutaj nie powiedziałem na początku. Generalnie mamy za 20 level w tym tygodniu, jeżeli tam dobijemy do tego sierpnia, to dokładnie nie pamiętam. Jeżeli dobijemy 20 level do tego czasu, dostaniemy gratis 250 tysięcy. Można powiedzieć, że to niedużo, ale w zasadzie 20 level daje nam już możliwość robienia własnych zlotów, nie tak generalnie. Więc to też jest spoko, ale chyba nie wiem, do którego levela są wszystkie zniżki na samochody, co nie, oczywiście. Bo możliwe, że do 75, setnego, gdzieś w tym stylu. Prawda, jest lista zrobiona, ale nie wiem, czy ta lista, wiecie, nie jest randomowa tak naprawdę. Ale też ją dam wam w opisie generalnie, jak to wygląda. Ale robiąc właśnie sobie tego rodzaju takie... O, widzicie, znowu trochę dostałem reputacji i tak cały czas sobie leci, nie? Nawet fajnie. No i po prostu sobie możemy wyjechać, zmienić, wyjść sobie z toru. I jeszcze jest oczywiście kolejny sposób na wbijanie reputacji, który jest oczywiście najlepszym sposobem. W sumie jednego nie jestem też pewien, ale to zaraz zobaczymy. Wiecie, załatwię coś tutaj nam. W sumie nawet nie załatwię. W sumie jeżeli już mówiłem o tym pojeździe, no to ja go po prostu kupię, nie? Zapłacę te 1,5 miliona. Ja go weźmiemy sobie go do magazynu warsztatu. Wiecie, ja tutaj wam to pokażę, bo sam jestem tego ciekaw. Więc czekajcie, tylko go tutaj przyprowadzę. Dobra, załatwiłem sobie to, co właśnie chciałem, czyli ten pojazd. No, nawet taki sam dosłownie jest. Tutaj zobaczcie, już trochę sesja zaczyna się zapełniać, nawet ktoś już wszedł do tego klubu samochodowego, więc może pójdzie na ten tor, może da się z nim, wiecie, pójść na jakieś te, to wam tak też pokażę, jak to wygląda. Nie? Generalnie takie... Tu. A, on też sobie tam stoi, nie? Patrzcie, generalnie takie pytanie, dlaczego chciałem ten pojazd tutaj zawołać? Po prostu zobaczcie, możemy na przykład sobie wziąć, kliknąć tutaj G i modyfikować tutaj pojazd. Nie jestem właśnie pewien, czy też jeżeli go modyfikujemy tutaj w środku, czy też dostajemy reputację po prostu. Tak, patrzcie, też dostajemy reputację za po prostu tuningowanie, więc okej, skończyłem tuningować sobie ten wóz. Generalnie wyszedł mi w taki sposób, no i zobaczmy, jaki level otrzymałem za ten pojazd, nie? Stuningowałem go tak. 11 level, no aż tak dużo nie dostałem, ale coś tam z początku leciało, więc może za parę upgrade'ów, nie za pełen się dostaje. Generalnie jakiś może to sposób jest brać takie pojazdy z ulicy i po prostu działać. To jest jakby kolejna rzecz. Jeszcze jedną rzeczą, jaką tutaj możemy oczywiście zrobić. O, kolejne jakieś osoby tu się zbierają. Jest tutaj ktoś w środku? Nie ma nikogo. No trudno, to mamy tutaj tego gościa, nie? Też możemy oczywiście wejść poza, że wiecie, nie przez tego gościa, tylko wchodząc po prostu sobie w online, akcje, rozegraj akcje, stworzone przez Rockstar i tu są wyścigi, no i możemy jechać i szukać tych wyścigów. No ale no, widzicie, to nie jest posegregowane, więc znalezienie wyścigów, które by nas obchodziły, no trochę by trwały, co nie? Szczerze, troszeczkę by to potrwało. Dlatego możemy po prostu udać się do tego gościa, klikamy sobie E i możemy tu wybrać. I mamy tak, o, jest tu jakiś koleś. Mamy serię wyścigów ulicznych oraz serię pościgów. Wyścigi uliczne to są te standardowe, Seria pościgów to jest z policją. Ona jest od 5. levela, z tego co zauważyłem. Możemy w takim razie sobie wejść na wyścig zwyczajny uliczny. To jest generalnie najlepszy sposób też wbijania, z tego co tak patrzałem. Po prostu grać wyścigi i tyle, nie? Po prostu. Tak najprościej na świecie, nie? Graj wyścig, no. Im więcej wyścigów, tym lepiej. Oczywiście najważniejsze w wyścigu jest pozycja, żeby zająć jak najlepszą pozycję. Ale to się okaże. Też miałem oczywiście farta, no i trafiłem na sesję, gdzie oczywiście jest 8 na 8 osób, więc wszystko jest git po prostu tutaj, nie? Jedynym tylko minusem tych wyścigów są takie, że trzeba być minimum w dwie osoby, więc no jeżeli założymy, że nagle ludzie przestaną w to grać, ale mam nadzieję, że Rockstar tak zrobi, żeby się nie dało po prostu nie grać. O, gdzie mamy wszystkie wozy, nie dał tych niestandardowych, każdy musi zagrać sobie tym. Wiecie, wydaje mi się, że tu chyba mamy wszystkie wozy do wyboru, bo chyba nie kojarzę tych wszystkich nazw. Ale no może coś jakieś, ja nie wiem, może mi się wydaje, jest tylko 10 pojazdów do wyboru, ale może jest więcej, tylko nie ma ich do kupienia, bo wiadomo, one są w plikach gry, tylko nie dostaliśmy opcji kupienia, że tam dodadzą nam potem. Ale kto wie, może też dodadzą nowe, więcej wyścigów w następnych tygodniu, trochę lepiej by było niż dodanie jednego wozu, tak szczerze, nie będę mówił. Widzicie, dziwnie się ruszył ten wóz. 4 okrążenia koleś ustawił. No dobrze, pojedziemy sobie te 4 okrążenia. Oczywiście niestety, no mogę niestety powiedzieć jedną rzecz złą na temat tych wyścigów, że te wyścigi to są jak te zwyczajne, co zostały dodane do GTA, nie? Wiecie. One są dosłownie takie same, że one nie wyróżniają się niczym większym, poza tym, że mamy skrót po prostu, nie? Że możemy jechać na skróty. I tak naprawdę to jest ich największy minus, a no szkoda, nie? Oczywiście, bardzo szkoda. Ale że 4 okrążenia, no to troszeczkę sobie pojeździmy. Widzę, że trasa dosyć długa, nie? Bo ponad minutę jeździmy. No, powiem tak, no udało się zrobić trzecią pozycję z tej czwartej. Trzecia akurat pozycja do czego innego się to przyda, ale to akurat w tym tygodniu. Po prostu jest darmowy wóz za to, że nic się właśnie na tych wyścigach na trzeciej pozycji. No, ale to akurat wiadomo już od premiery, że trzeba być 3 razy, 3 dni z rzędu, nie? Ale zobaczymy, jak będzie dalej, nie? Jak to będzie rozwijał. Bo to jest bardzo fajny pomysł generalnie z tym, ale no to jest też rzecz dosyć istotna. O, koleś nawet nie zdążył dojechać. No ale patrzcie, jak mi reputacja poleciała, patrzcie, wbiłem 12 level, więc robienie wyścigów tutaj to jest kozak, no ale co prawda hajsowo, no właśnie to jest ten powód, dla którego no nie, to nie bardzo. Może RP jest ok za wyścig generalnie, ale pamiętajcie, że jechaliśmy tutaj 4 okrążenia, zajęło nam to 8 minut. O, w ogóle trafiliśmy na gościa z Polski, co był pierwszy. To gratulacje w każdym razie. Nie wiem, dla mnie był wyścig spoko, tak mogę powiedzieć. Nie był aż taki zły, trasa mogłaby być fajniejsza, ale to tam oczywiście wiadomo. To nie jest oczywiście jedyny sposób generalnie na to, nie? Na te wszystkie tutaj wyścigi. Mamy jeszcze kilka, zaraz wam je tutaj pokażę. Ale do czego był mi ten wyścig potrzebny? Tutaj jest ten wóz, nie? No i akurat W tym tygodniu możemy tutaj zobaczyć, że patrzcie, tu jest pojazd do wygrania, nie? No i trzeba mieć trzecie miejsce z rzędu, nie? No akurat, no ja mam, nie? Ale to jest pewne do przyszłego czwartku, więc nawet jak będzie jutro nawet kończył, to i tak każdy z was zdąży. Oczywiście, jeżeli jesteście zainteresowani takim wozem. Kolejną rzeczą, jaka tutaj jest, no poza normalnymi wyścigami, mamy jeszcze kolejną rzecz tutaj od niego i mamy serię pościgów. Możemy dołączyć na jakieś pościgi po prostu. Czym różni się pościg od tamtego pierwszego wyścigu? Różni się on tym, że tutaj oto w tym wyścigu my nie walczymy już, wiecie, że sami, nie, znaczy sami, nie jedziemy tylko jako gracze też. Jeszcze jest pościg w sensie, że jeszcze mamy do tego nas policja zaczyna gonić. Tylko żeby tutaj mamy gwiazdki, nie? Kogoś ustawił 3 gwiazdki i widziałem, jak wygląda na 5 gwiazdek i to jest po prostu niezbyt spoko. Na 3 jest ok po prostu tak grać. No i oczywiście klasa to jest tuner, nie, bo tak się nazywają te nowe wszystkie pojazdy z aktualizacji, to są tunery. Ja wezmę swojego niestandardowego. Szczerze mówiąc, ja nie grałem jeszcze tego wyścigu nawet <laughs> ani razu, więc to jest dosłownie moje takie troszkę pierwsze wrażenie na temat tych nowych wyścigów. Tego w ogóle nie grałem. Ale jest jeszcze jedna rzecz, żeby zdobywać tutaj tą reputację. <laughs> No to tak. Ale to jak widać przynajmniej więcej osób może być, może na tym się nawet lepiej farmi tego expa. Właśnie to nie wiadomo, jak to jest z tym dosłownie, ale proszę, proszę, pierwsze miejsce. No i to ja rozumiem. Ale już zaraz mnie wyprzedzają. No to zobaczymy, jak to się będzie działo na tych trzech gwiazdkach, czy to w ogóle, jak to będzie wyglądało. Ale ładnie widzicie, on się trzyma, nieźle bardzo się trzyma drogi ten. Na tym wyścigu, ba, nawet może wiecie, że jeżeli oni się rozkręcą, to nawet można paść w ogóle od nich, to też jest dopiero. Może nikt nie ukończyć wyścigu. Ale jeżeli co, to ten się nie liczy do dziennego zadania, więc to akurat nie ma co. Ale może lepiej wchodzi, nie, ten XP w to wszystko. No ja mam, widzieliście, no ja tam miałem 12, nie mogę pokazać. No chyba pierwszej pozycji nie zdobędę. No to chyba nie ma opcji, ten koleś na pewno ją zdobył, ale było bardzo blisko, żeby ją wygrać. Wyścig sobie taki, bardziej pościg na pierwszą pozycję. Nie no, nie gadajcie, że ja przez to... A tutaj też ten koleś wbił się w to drzewo. Ale no, nie gadajcie, że ja przez to bym nie zdobył. Ale drugą pozycję chyba zdobyłem, a chyba, że trzecią zdobyłem. Ale jeżeli bym przeleciał i bym go jeszcze wyprzedził na tym wyścigu, to byłoby dobrze. 13 level wbiłem. Kurde, zaczynałem od 9, wbiłem już 14. Ale to jeszcze nie koniec, jeszcze jest jedna rzecz, na której można wbijać po prostu tą reputację. No hajsowo cały czas jest słabo, pozycja moja tutaj dużo robiła i to na pewno, bo na pewno wątpię, że ci co na dole, patrzcie, nie dostali 100 dolarów, co są na samym końcu. 100 dolarów, to jest dramat, ale wypłaty stąd to są tragiczne, nikt za to by nie jechał, tylko dlatego, bo jest ta reputacja, to pojeżdżą. Jeszcze jest jeden sposób, jeszcze jeden, ostatni. Okej, kolejną rzeczą jeszcze, jaką możemy tutaj zrobić, żeby wbijać sobie to RP, to tutaj wchodzimy w klub samochodowy i Jest sprint, ale no niestety jestem na pustej sesji publicznej, więc właśnie tą reputację, no trudno, no niestety, jak tylko tak jest, no to tak jest. Dobra, no w każdym razie to były wszystkie sposoby na zdobycie reputacji, więc to byłoby na tyle, do następnego, cześć.